Siemano, witajcie bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na Pokeblocku, na oczywiście Pixelmony, tutaj widzimy wszystko i słuchajcie, mam dla was ogłoszenie w sobotę, w tą sobotę, czyli już jutro, nagrywam to w piątek i znowu są te dziwne, aha, po prostu ktoś się tutaj pojawił. Ale chodzi o to, że w sobotę startuje turniej Pokemonów 3 na 3. Wszystkie informacje macie na forum, pewnie podałem wam linka w opisie, także polecam tam się sprawdzić w tej walce, bo naprawdę może być spoko, pewnie jakieś są ciekawe nagrody, a ja chciałem wam pokazać, właśnie już wam pokazuję, bo nawet nie wiedziałem, że coś takiego tu jest, tylko wow, ile tu jest Pokemonów, kurde, cała masa Pokemonów, nie chcę walczyć z tobą, gościu. Dobra, widzicie, że dostałem jakiegoś maila, ale tutaj jest rozpisane, są rozpisani wszyscy liderzy, także mamy Kamiennego i Chizo Play Games, już z nim walczyłem. Tutaj mamy Szymona, który jest liderem sali wodnej. Gryplim, nawet nie wiedziałem, że Gryplim jest, kurde, liderem sali elektrycznej. Jak będę z nim walczył, to oczywiście postaram się go zaprosić na odcinek, wtedy to by było o wiele ciekawsze, tak mi się wydaje. Mam nadzieję, że będzie tym chętny, bo kurde, mieliśmy coś ostatnio nagrać, ale miałem pewne problemy z internetem, znaczy pewne. Internet mi wywalało przy każdej grze i to było posrane. Także zobaczymy, jak to będzie. Tutaj jest Maciek, mamy później lidera, a właśnie roślinnego, później Poison. To jest Gengar. Serio, że Gengar jest trucizną? Myślałem, że to jest Pokémon Duch. Tutaj mamy psychiczny, ognisty oraz ziemny. 90 alt! Nie wiedziałem. O, jest Gryplim na serwerze. Napiszę siema Gryplim. Żeby nie było, że się nie przywitałem, że jestem śmieciem i najgorszym człowiekiem. O, tu ktoś paniczu. Dzień dobry, panie paniczu. Także słuchajcie, właśnie ogarnąłem, że mam dwa Raikou i muszę jakiegoś zmienić. I mówiliście mi, żebym ewoluował Eevee i tak dalej, i tak dalej. I tak, mam elektrycznego, to jakiegoś Pokemona mam. O, Machamp? Machamp chyba? Machamp to był... Zobaczymy, czy Machamp to był... A, czy to był ten Pokemon. Jak coś nie... Przepraszam, że nie odpisuję, ale nagrywam. Dobra, walczący to jest chyba to, co chciałem mieć w moim zespole. Tak. W sumie jest ok. Brakuje mi trochę roślinnego, chociaż mam nożownika. Właśnie, chciałbym dzisiaj wytrenować bardzo, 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 bardzo nożownika, tak. Bo wydaje mi się, że to jest super Pokémon. Kurde, wiecie co? Ja sobie wezmę, polatam, bo wtedy w poprzednim odcinku, pamiętacie, nie mogłem latać, a tu był po prostu jakiś problem z permisjami, czy czymś tam, bla, bla, bla. W skrócie nie działało to pół godziny, a ja akurat w te pół godziny <laughs> nagrywałem odcinek, także to było dziwne. W ogóle jak to fajnie zaczyna wyglądać, znaczy już wygląda.
No, wow, jaki domek ktoś zbudował! Zarąbisty domek, wiecie co? Nożownika dobiję do 30 poziomu i już nie będę dalej go expił. O, właśnie, to będzie dobry pomysł, bo drugim liderem jest lider, czekajcie, kamienny, później jest, o kurde, widzicie i zapomniałem, dlatego idę sobie szybko sprawdzić. Chwila, w ogóle mam dźwięki włączone? Music, ojejku, muzyki nie chcę, bo przecież muzykę wysłyszycie, którą dołożyłem w procesie postprodukcji, także zapraszam was na maila, znaczy co, na maila? <gasps> Gdzie oni poszli? Czekajcie, to był wodny, tak, to jest wodny, dobra, drugim liderem jest wodny, czyli potrzebuję roślinnych, czyli dobre, czyli to jest taka przyprawa. Dobra, czyli tak, kurde. A więc tak, nożownik musi wbić 30 poziom i będzie na pewno dobrym Pokemonem, wtedy mu zatrzymujemy ekspienie. Nie wiem jakich jeszcze Pokemonów, czyli to w tym odcinku będę przygotowywał się już do walki z liderem. Mam nadzieję, że w następnym odcinku uda się już albo odznakę zdobyć, albo po prostu to nagrać. Bo wiecie, ja bym nagrywał z każdym liderem, bym wszedł na TS-a i tyle. I bym zdobywał tą odznakę, tylko że po pierwsze tak, wiem, że Griplim na pewno ma dobry mikrofon, także z nim na pewno będę chciał to zrobić. Warps. Nie, warpy? Warpy. Nie wiem. Dobra, jakoś warp. Było takie menu, a jak to się nazywa? Warpy. Dobra, kij z tym. TP Cinnabar. Wow. Nie mam dostępu. Warp Cinnabar. Dobra, myślałem, że nie mam dostępu do tej komendy. Już mi się zaczęło normalnie smutno robić. Właśnie, czy tu są Pokemony? O, tu powinny być Pokemony, a dlaczego nie ma tutaj Pokemonów? To mnie zawsze zastanawiało. Ale ja nie chciałem iść do tego miasta, tylko chciałem iść do innego. Właśnie, tu powinny być te Growlithe całe, wszystkie i cały pozostały syf, a to jest jakieś kurde laboratorium. Fajnie to naprawdę wygląda, ale jakby było parę Pokemonów, naprawdę bym się nie pogniewał. Tutaj może ktoś z administracji to ogląda. Jakby, o, tu Pokemony były. No przecież tu były Fire Redach. Dlaczego nie ma tych Pokemonów <laughs> ognistych? Dobra, Warp, Lavander nie, Palet nie, Pewter. Dobra, czy to jest to miasto, do którego chciałem dotrzeć? Nie, to jest lider kamienny, to na pewno to nie jest to. Warp, Virid, nie, Vermilion. Bo ja chcę iść do takiego miejsca. Już wam, za chwilę wam powiem, o co mi chodzi dokładnie. Jest takie miejsce fajne. O kurde, jakiś Pikachu. Co to jest? Czemu ja w ogóle takich rzeczy nie widziałem? Zobaczcie na to. Jak ta mapa się zmienia szybko. Ej, ale to jest epickie. Tu jest jakaś arena Pokemonów. Sala, sala elektryczna. I tu pewnie jest Gryplim. Idziemy się przywitać z Gryplimem. Regulamin sali. O kurde, ale jeżeli on sobie budował tą salę sam, Wow, wow, naprawdę podziwiam. <gasps> Galvantula, ale nie wiedziałem, że taki Pokémon jest. O, Gryplim, zobaczcie, jak mu się świeci ubranie. Daj, zobaczymy, jak będzie walczył. Popatrzę sobie, jak Gryplim, zobaczcie, jaki kurde. On ma co? Co to jest? Electivire, ale nie, to wiedziałem, że taki Pokémon, a nie wiedziałem, że na przykład, to myślałem, że to jest woda po prostu. Ma Raichu. Zasady walki na sali. O, to będę musiał sobie ogarnąć. Lider elektryczny Gryplim. Zakaz używania wszelkich itemów w trakcie walki. Opłata za walkę 10 GC. Walki na codziennie, kiedy jestem tylko w serwerze i nie nagrywam. Wydaje mi się, że dla mnie <laughs> zrobi wyjątek i nagramy to. A jeżeli nie, to mi będzie wtedy smutno, Gryplim. Wiem, że to oglądasz. Znaczy nie, w sumie nie wiem, czy to oglądasz, czy nie. Dobra, wiecie co? Ja idę expić mojego Pokemona. Ale kurde, zarąbi, ale ta sala naprawdę jedna z lepszych, które widziałem. Podoba mi się też wodna sala. Kamienna, no wiadomo, pod ziemią, no to tam nie ma w sumie nic ciekawego, ale wow, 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 wow. Ej, trener Vermilion. Wiecie co, gdzie mógłbym jeszcze iść? A, bo ja szukam tego takiego ekspowiska z takimi Pokemonami. <laughs> Tylko nie wiem, nie pamiętam, gdzie to było. Czy to jest to miasto? Co to jest za miasto? Czekajcie, zobaczymy. Droga szósta, Safron. Safron, Safron, Safron. Czy ja chciałem iść do Safron? Ja chciałem sobie ogarnąć... Chciałem sobie coś ogarnąć fajnego. Szkoda, że Raikou nie ma 30 poziomu i ma 41 i to też nie jest fajne. Z tego powodu nie da się cofnąć, jeżeli ktoś ogarnia, nie da się cofnąć, rozumiem, Pokemonowi żadnego poziomu. A szkoda, szkoda, bo to by było dobre, bym sobie już miał dwa Pokemony do walki. Nie wiem, co jest dobre na roślinne, czekajcie. Nie, bo na wodne. Nie, na wodne na pewno nie jest kamień dobry. Roślinne są dobre. I nie wiem, elektryczne może? W sobie nie wiem, nie mam pojęcia. Albo czekajcie, PC, ta komenda chyba nie działa. A nie, działa! Myślałem, że nie działa. Dobra, coś co 30 poziomu, 30 poziom, 30 poziom. Jolteon się ma. Magmar, Magik. Uuu, Magik ma 30 poziom. Jakie ty masz, powiedz mi, ruchy, kolego? Psybeama ma. Uhuhu, dobra. Powiedzmy, że bym użył sobie Magika. Wigglytuff, Wigglytuff, co ty masz tutaj? Sing, ojej, ty masz takie smutne ataki. <laughs> Jesteś smutnym Pokemonem. Vaporeon. Vaporeon, Wigglytuff. Co? Coś się stało? Tu przed chwilą był jeden Pokemon. Dobra, nieważne. Nieważne, nic nie widzieliście. Pignite, nie, Omanyte, Aero, klawisza od klawisza chyba to jest. Royolu, Starmie, Swablu, Magbeam, Dratini, Vulpix.
Raidon, tu za duże chyba mają już poziomy, tak? Z tego co widziałem dokładnie. Ale na przykład jeżeli bym wziął nożownika, Magmara i na przykład jeszcze... Co to w ogóle jest? Grass. O! Jakbym ciebie jeszcze wyekspił, Pokemonie mój, malutki, chodź i tyle. A Kabutops jest, aha, Rockwater. Ale to by było całkiem spoko. Dobra, wiecie co, gdzie pójdę? Warp i jak to się nazywało? Czekajcie, warpy. Nie, warp. O, czekajcie, bo ja też nie widzę za bardzo. Warp, Event, Celadon, Celadon. Ja chcę to... No super, jestem w Celadonie. Viridian. Nie, Warp. Pewter Vermilion. Nie, nie, nie. Palet Lavender, Kopalnia, Carfi, Fuchsia. Fuchsia? Chcę podekspić jakiegoś mojego Pokemona. Nie, nieważne jak, działki tylko dla SVP-ów, tak, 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 to wiemy. Tu jest sala fizyczna, ale ja chciałem iść tutaj, dokładnie na Safari po raz kolejny, żeby podekspić albo złapać jakiegoś Pokemona roślinnego. Żeby nie było, wiecie, żeby nie było lipy, chociaż jeżeli to są wodne, to będą miały. Mogę się założyć, że liderzy modyfikują ataki i na przykład dadzą sobie Ice Beama, a Ice Beam na roślinnego Pokemona to nie jest chyba najlepsza rzecz, jaką moglibyśmy zrobić. O! Jest! To jest ten legendarny Pokemon! A nie, po prostu to jest kurczak, okej, sorry, poniosło mnie trochę. Dobra, czy są tutaj Pokemony? Halo, Pokemony. Potrzebuję was bardzo. Ty nie ma... O jest, mamy Cubona na 12, ale mi chodzi jak na największym poziomie. O, Numel, dobra, dobra, dobra. I tak, potrzebujemy w sumie nożownik. Halo. No, zobaczymy, czy w ogóle nożownik potrafi sam zabić Pokemona. Ojejku, on ma jeden atak! Nie podoba mi się to. Dobra, Pokemon, Metagross. O kurde. Fizik. Dobra. Drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy. <laughs> Ile poziomów? Co się dzieje? Ile poziomów? Co to miało być? Co to miało być? Dobra, wiecie co? Będę miał lipę. Nie mam żadnych Poke Heal. Będę musiał sobie ogarnąć parę ataków dla tego Pokemona. Thunderbolt. Thunderbolt to nie będzie chyba to. False Swipe. Kurde, będę musiał sprawdzić moje temy. Earthquake. Czy ty możesz się nauczyć Earthquake'a? Nożowniku mój. Czy w ogóle są tu? Może nie ma ograniczeń i mogę się nauczyć obojętnie jakich ataków. Earthquake. No bo nie mogę się niestety go nauczyć. Szkoda. Będę musiał ogarnąć sobie jakieś temy fajne do tych Pokemonów. Pyk. Okej, Pokémon od razu zmieniam na Metagrossa, Physic, dzięki i Pokeheal. I tak w ten sposób będę mógł Growlithe. Będę mógł szybko sobie podekspić Pokemony i będzie Charmander! Siema Charmander. Ej, czemu Charmander? Patrz, widzicie, on chciał mnie zaatakować. Ten mały śmieć chciał mnie zaatakować. Dobra. Onita.
Bug, poke... Nie, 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 nie chcę ciebie łapać, chociaż ciebie nie mam, Ponita, właśnie. Ja ciebie, Ponitko, nie mam, ale bardziej mi chodzi tutaj o ekspienie tych Pokémon, także sorry. O, dzięki. Wow, i nikt nic nie dostał, żadnego expa, nic się nie stało. O, mamy kolejnego Charmander na 33. Kto mu zrobił taką krzywdę? Kto to zrobił? Ja chcę wiedzieć, kto tutaj ustawiał respy. O kurde! Ten Charmander co mi zrobił? W ogóle ktoś... Nie wiem, jak to się stało. O! Magmar! Siema. Scizor! Dobra, bug. Wiem, gdzie mogłem iść do tej jaskini, w której ostatnio byłem. A, nie pomyślałem o tym. Nie pomyślałem, tam by mi szybko level wszedł, wiecie? Bardzo szybko. Tylko się boję. Boję się tego, że mi się nie uda. Znaczy, że nie zdążę... Będę miał więcej poziomów. Że na przykład 31 wbiję. O, to chciałem właśnie powiedzieć. 26. No, nie jest źle, nie jest źle tutaj. Ale dostałem właśnie SMS-a. Super. O! Co to jest? O, super atak, false swipe. Uuu, ale ataki! Co się dzieje? Wiem, że słychać myszkę bardzo. I wezmę teraz mojego smoka na 50 poziomie, który nie powinien się teraz bić, bo ma 50 poziom i już mogę go zostawić. Kurde, to jest dziwne, bo teraz już będę patrzył na Pokemony. Hej, tego nie mogę expić, bo będą z nim jakieś problemy, w tym sensie, że będzie miał za duży poziom. O, dobra, to tego podekspię, ten jest spoko. Wiecie co? O, Fearow? Ale to jest gościa Fearow, okej, tak? Tak mi się wydaje. Pójdę sobie na lodowe, gdzieś tu było z lodowymi Pokemonami, może tam będę mógł w łatwy sposób sobie podekspić właśnie tylko nożownikiem. O, już mamy lodową krainkę i mamy tutaj, myślę, że będzie takie fajne przejście. Czy coś, ale chyba jednak nie. Dobra, mamy lodową krainę. Tutaj są zimowe Pokemony. Czy wodne, zimowe, wszystko. To jest cały syf, który chcecie mieć po prostu. Tylko żadnego... O jest, dobra, mam coś, tylko czy tutaj coś się już pojawiło? O! Mika. Kim jest Mika? Dzień dobry, Miko. Witaj, młody trenerze. Udało ci się dotrzeć do safari. Jak już tu jesteś, to mam dla ciebie małe zadanie. Zrobisz to dla mnie? Pewnie, nie mam czasu. Proszę przynieść mi dla mnie 32 lodu, 32 skóry, 32 kobla. Wszystkie te rzeczy możesz wydrobić z Pokémon na safari. O, to jest fajne. To jest fajne, dobra. What? Co to jest za Pokémon? Ty, może to jest jakiś super legenda, ale ma za mały poziom, a ja małych poziomów nie biję Pokémonów. Ty, ale gdzie są Pokémony? Halo, co się dzieje? Pokémony? O, dobra. Tutaj mamy jakiegoś gościa. Halo. Dobra, i ty. Uuu, ale mu walnąłeś. False swipe, jej! Bijcie się, bijcie się! Zwycięzca może być tylko jeden.
Aha, to Flothara, ale co moje? Nie wiem, o co chodzi, boję się. Dobra, critical. Jej, nożownik ma 27 poziom, zajebioza. Także przypominam wam o turnieju. Wszystkie linki macie w opisie. 3 Pokemony z tego co wiem. Na zapisy macie chyba 2 tygodnie od jutra, od soboty. Także polecam się zapisać, bo na pewno będą fajne nagrody. Ty, nie, ja muszę ciebie złapać, sorry. Muszę go złapać i tu mi się przyda właśnie... Tu mi się przyda nożownik, jego false swipe. Nie mam pojęcia, dlaczego mi usunęło wszystkie ataki. Trochę dziwne. O kurde. Jaki to jest typ Pokemona? No, to mnie najbardziej, wiecie, ciekawi. Co to jest za typ Pokemona? A no w sumie on się respi tu, także pewnie jakiś lodowy. Za godzinę stream u Gryplima, a wy to widzicie... Ojejku, wy to widzicie trochę później. O wiele później. Bardzo później. <laughs> Dobra, dalej, ja chcę ciebie złapać, mój Pokemon. Ty, no nie złapię tego Pokemona. O co tu chodzi? Halo, Pokemonie, ja ciebie wyzywam, masz przyjść do mnie, ja chcę cię złapać, pewnie jesteś legendarnym Pokemonem i będę miał 2 razy Rayquaza, 2 razy Mewtwo i Lugia, Boże. Super. Chociaż mógłbym się wymienić 2 razy Mewtwo za tego. O. Ja do niego napiszę, czy chce się wymienić, wiecie? Dobra, kit z tym Pokemonem. O, pyk, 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 pyk. Chcesz się wymienić Mewtwo za Raikou? Halo, okej. Wow, co się stało? Nie, coś mi się pewnie z internetem stało. Albo i nie, albo ze serwerem, nie mam pojęcia, ale niestety muszę się z wami pożegnać. W tym odcinku to by było na tyle. Dzisiaj grał ze mną Flothar, siema Flothar, także na razie i widzimy się już niedługo w kolejnym odcinku. Zapraszam na Pokebloka i na turniej, yo!